Karolina Filipkowska do nas dołącza. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czas na prognozę pogody, która chyba już nie będzie sprzyjać morsowaniu w najbliższym czasie.
Co ciekawe, sprawdzałam, bo morsowanie liczy się jako zanurzenie w wodzie poniżej dwunastu stopni, więc czasami latem w Bałtyku mamy taką temperaturę, więc mimo tego, że letnia aura, to możemy powiedzieć, że tam też morsujemy, ale faktycznie mrozów w prognozach nie ma, zima w odwrocie.
Czyli już w zasadzie możemy powiedzieć, że chociaż obrazki za tobą <laughs> wcale o tym <laughs> nie, nie świadczą, ale że, że ta zima już do reszty kraju nie powróci raczej?
Nie świadczą. Tak naprawdę w prognozach na najbliższe dni, ten tydzień, który nadejdzie, mamy tylko słońce i temperaturę dwucyfrową. W drugiej połowie tego tygodnia dwucyfrową w całym kraju, nawet piętnaście, szesnaście, siedemnaście stopni na termometrach. Wiosna i to w całej Polsce. No, patrząc na te prognozy, możemy zapłakać po śniegu, który no, z dnia na dzień będzie nam znikać. Ostatnie dni przyniosły wysyp śniegu w wyższych partiach gór, więc tam na pewno jeszcze można poszusować. Na stokach śnieg jest, ale to tak naprawdę ostatni dzwonek. Zobaczmy mapę i zobaczmy, co szykuje dla nas pogoda. Bo to słońce po kłosie układu wysokiego ciśnienia, ten wyż powoli od zachodu przejmuje rządy w naszej części Europy. Front atmosferyczny odsunął się nad wschodnią część Starego Kontynentu. Dziś jeszcze zahaczał o krańce południowo-wschodnie w godzinach wczesnoporannych, ale już teraz opadów brak. Za to będzie padać dziś w Moskwie, tam najniższa temperatura w całej Europie, zero na termometrach i opady mieszane. Najcieplej będzie w Rzymie do siedemnastu stopni i tam też przydadzą się parasole. W naszym kraju, mimo dużego bądź całkowitego zachmurzenia, brak opadów, temperatura jeszcze ujemna w Zakopanem minus jeden, poza tym maksymalnie trzy cztery stopnie na termometrach. W trakcie dnia do siedmiu, ośmiu czy nawet dziewięciu, tyle w rejonie Szczecina. No i gdzieniegdzie będą pojawiać się przebłyski słońca. Ten układ wysokiego ciśnienia na razie powoli będzie poprawiać pogodę, głównie w południowo-zachodniej części naszego kraju. Warunki drogowe optymalne w całym kraju, co warto pamiętać, że nigdy nie powoduje, że nie powinniśmy uważać dość mocno. Szczególnie, że dziś warunki biometeo niekorzystne w większej części kraju. To i jeszcze za sprawą tego odchodzącego układu niskiego ciśnienia. Biomet obojętny tam, gdzie najwięcej słońca. Temperatura maksymalna od zera do pięciu, sześciu stopni. Wiosnę w prognozach widać. Nie wiem, czy Patrycja Zahorska w tym wejściu będzie mówić o imprezie, którą mamy w Krynicy Zdroju, ale tam zima e, przynajmniej przy okazji zawodów jeszcze jest.
Będzie, będzie, tak, zjeżdżają adresy, trafiłaś idealnie, ale zaczniemy od tego, co wydarzy się w Kielcach.
Trafiłaś. To dziękujemy Karolinie bardzo za
Zadziękujemy oczywiście.
Dziękuję.
bardzo optymistyczne dzisiaj informacje o pogodzie wiosenne.